Bogna Białecka, 5 minut dobra. Jak dbać o swój głos? Pytanie zasadnicze brzmi, czy trzeba dbać o swój głos? Czy to nie jest tak, że jednak tylko osoby, które zarabiają na życie głosem, takie jak nauczyciele, wykładowcy, aktorzy czy śpiewacy, powinni dbać o swój głos? Otóż nie. Dlatego, że głos jest bardzo ważny w relacjach, to znaczy ludzie wyrabiają sobie opinię na nasz temat, słysząc, jak mówimy. Możemy dużo zepsuć, będąc bardzo fajną, sympatyczną osobą, jeżeli mówimy w sposób budzący agresję u innych, bo po prostu mamy taki ton głosu. Pytanie brzmi, jak mówić? Kilka najprostszych wskazówek. Najlepiej odczytywane jest tempo 120 do 180 słów na minutę. To nie trzeba liczyć z zegarkiem czy stoperem w ręku, to wystarczy mówić dosyć wolno, dosyć spokojnie, ale nie za wolno, jednocześnie nie za szybko. Najlepiej odbierany jest głos niski. Z bardzo prostego względu. Kiedy jesteśmy zdenerwowani, zaczynamy mówić wyżej i szybciej, no i oczywiście głośniej. Dlatego osoby, które mają z natury niski głos, są odbierane jako takie bardziej kompetentne, opanowane. Z tego samego powodu nie należy krzyczeć, mówiąc. Kolejna rzecz. Warto unikać wtrąceń, takich typu y, e, ponieważ one bardzo mocno zaburzają odbiór tego, co chcemy powiedzieć. Ludzie bardzo skupiają się właśnie na tych wtrąceniach. One najbardziej przyciągają uwagę. Z kolei też z jednej strony warto unikać zbyt monotonnego tonu głosu, a z drugiej strony unikać jakichś regionalizmów, zaciągania, bo to też bardziej w tym momencie przyciąga uwagę ludzi, szczególnie spoza naszego najbliższego otoczenia, i bardziej skupiają uwagę na właśnie takich dziwnych zaciągnięciach czy regionalizmach niż na treści, niż na tym, co mówimy. Co słychać w głosie? I to jest bardzo ważne. W głosie słychać uśmiech. Jeżeli się uśmiechamy, to to bardzo ociepla ton głosu. Natomiast na przykład takie rzeczy jak żucie gumy czy pociąganie nosem wpływają negatywnie na odbiór głosu, szczególnie jeżeli rozmawiamy z kimś przez telefon.
Dochodzimy do takiego pytania, jak dbać o swój głos. No z jednej strony to będą rzeczy typowe, nie parzyć go zbyt gorącym piciem, czy z rzadka jednak jeść lody, starać się unikać jakichś wielkich kontrastów temperaturowych, to znaczy nie jeść zamrożonych głęboko lodów w 30 stopniach Celsjusza. Z drugiej strony to można wykonywać różne ćwiczenia, które poprawiają jakość głosu, a między innymi też poprawiają w ogóle aparat dźwiękowy. To znaczy z prostych spraw, które usprawniają same usta. Ćwiczenia prościutkie. Gwizdanie i prychanie na zmianę. Napinanie i rozluźnianie mięśni. Kolejne proste ćwiczenie, naśladowanie konika. Jeżeli chodzi o sam aparat, o samą szczękę, bo wiele osób ma szczękościsk, dobrym ćwiczeniem jest znalezienie tego miejsca, które łączy się szczęka górna z dolną i delikatne rozmasowanie tej części z opadniętą szczęką. Jeszcze jedna rzecz, o którą warto zadbać, to jest odpowiedni oddech. To znaczy, żeby nie brać takiego płyciutkiego oddechu pobieranego górą płuc, tylko żeby starać się oddychać przeponowo. To jest cała nauka, jak oddychać przeponowo, ale zasadniczo polega to na tym, że bierzemy taki głęboki wdech, który dochodzi gdzieś tam do głębi brzucha i wtedy sam głos brzmi też lepiej. Trochę więcej ćwiczeń na polepszenie jakości głosu znajdziecie też wklejone w komentarzach pod filmem. Zachęcam, żeby troszeczkę zadbać o ten swój głos, po to, żeby wykorzystywać go do budowania lepszych relacji z innymi chociażby. Pozdrawiam serdecznie i życzę powodzenia.